Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Zerknijmy, co ciekawego dzieje się na rynku światowym i na rynku krypto i dokonajmy podsumowania dzisiejszej sesji na G P W. Zobaczymy, czy zarówno ta sesja była na tyle piękna jak dzisiejszy dzień, czy zupełnie inaczej to wyglądało, ale to wszystko przed nami. Przygotowałem również skrót informacji prosto z bankierek. Masz również jakieś ciekawe, istotne newsy, to koniecznie podrzuć je nam w komentarzu, a ja już startuję z pierwszymi informacjami. W czasie pandemii Hiszpanie więcej wydają na zakupy. Mieszkańcy Hiszpanii w czasie pandemii szkodnika przeznaczają coraz więcej środków na zakupy w sklepach. Coraz częściej też nabywają towary przez internet. Jak podał dziennik El Mundo, w dwa tysiące dwudziestym roku Hiszpanie wydali aż o trzy i jedna dziesiąta miliarda euro więcej niż rok wcześniej. Lećmy sobie dalej. Bułgaria otwiera lokale gastronomiczne. W Bułgarii lokale gastronomiczne będą znów otwarte od pierwszego marca, a nocne kluby i dyskoteki od pierwszego kwietnia, poinformował w środę na posiedzeniu rządu premier. W lokalach jednak będzie wolno zajmować najwyżej pięćdziesiąt procent miejsc i będą one czynne do godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści. No to zobaczmy, jak tam nasza gastronomia. Izba Gospodarcza Gastronomii Polskiej zapowiedziała pozew przeciwko Skarbowi Państwa. I zerknijmy sobie, szóstego listopada rządzący na spotkaniu z gastronomią słowami wiceminister Olgi Semeniuk zakomunikowali, że nie podpiszą decyzji o otwarciu gastronomii przed marcem. Traktowaliśmy to jako nie do końca przemyślane działanie, bo premier, jak i wicepremier Gowin mówili, że pomogą wszystkim zamkniętym lokalom gastronomicznym. piątego stycznia okazało się, że nic z tego nie wyjdzie, ponieważ rząd nie chce z nami rozmawiać, a decyzje, które podjął, są ostateczne i około dwadzieścia tysięcy lokali gastronomicznych jest przeznaczonych do likwidacji. I tak to u nas wygląda, współczuję. Naprawdę. Ponad milion osób otrzymało dwie dawki szczepionki przeciw szkodnikowi. Ponad milion osób zaszczepiono w Polsce przeciw szkodnikowi obiema dawkami. Ogółem wykonano ponad dwa i osiem dziesiątych miliona szczepień, zgłoszono około dwa i osiem dziesiątych tysiąca niepożądanych odczynów, w większości łagodnych. Lećmy sobie dalej. Wielka wyrwa w polskiej turystyce. G U S pokazał dane. Spadek liczby turystów w polskiej bazie noclegowej w ubiegłym roku momentami przekraczał poziom dziewięćdziesiąt pięć procent. Wynika z przeliczenia najnowszych danych opublikowanych przez Główny Urząd Statystyczny. I zerknijmy sobie na podsumowanie. W całym ubiegłym roku liczba turystów w polskiej bazie noclegowej zmniejszyła się o ponad siedemnaście milionów, prawie osiemnaście rok do roku, z trzydziestu pięciu i sześciu dziesiątych miliona, co stanowi spadek o blisko połowę. W dwa tysiące dziewiętnastym roku z obiektów noclegowych na terenie Polski skorzystało siedem i cztery dziesiąte miliona osób, w dwa tysiące dwudziestym łącznie dwa i dwie dziesiąte miliona turystów, czyli widzimy ten potężny spadek. Lećmy sobie dalej. Najbogatsi Polacy. Zmiany na podium i zobaczmy, któż tutaj jest teraz najbogatszym. Michał Sołowow utrzymał miano najbogatszego Polaka, wynika z rankingu Forbes. Zmiany nastąpiły za to na pozostałych miejscach podium. Mocne wzrosty Dino na giełdzie w Warszawie wywindowały majątek założyciela prężnej sieci handlowej Tomasza Biernackiego, a jedno oczko stracił twórca Polsatu Zygmunt Solorz.
I właśnie tutaj widzimy majątki najbogatszych. Widzimy, że Michał Sołowow jest szacowany na piętnaście i pół miliarda. Jak widzimy, Tomasz Biernacki, czyli właśnie założyciel i większościowy właściciel Dino, jest jego majątek obecnie szacowany na przeszło trzynaście miliardów. Również wysoko Zygmunt Solorz. Potem mamy Dominika i Sebastian Kulczykowie, ale to, co jest najciekawsze w tym oczywiście zderzeniu, popatrzmy sobie, o, mamy też Rafała. Po debiucie InPost na giełdzie w Amsterdamie do pierwszej dziesiątki najbogatszych Polaków trafił Rafał Brzoska. Majątek szacowany na pięć i siedem dziesiątych miliarda złotych daje mu siódme miejsce w zestawieniu, tak więc gratulujemy, ale popatrzmy, to jest ciekawe. Łączny majątek stu najbogatszych Polaków wzrósł według Forbesa o szesnaście procent do dwustu dziesięciu miliardów złotych. I popatrz, teraz zderzenie tego stu, stu najbogatszych Polaków w Polsce kontra najbogatszy człowiek świata. Bloomberg szacuje, że najbogatszy człowiek świata Elon Musk ma majątek warty sto dziewięćdziesiąt miliardów dolarów, około siedemset miliardów złotych. Jeden człowiek, a tu nasza setka. Tak więc taka jest skala tego właśnie. Lećmy dalej. Facebook i Google będą płacić mediom za newsy. Parlament Australii przyjął nowe prawo. Parlament Australii przyjął w czwartek nowe prawo, które zmusi firmy takie jak Facebook i Google do płacenia lokalnym mediom za treści newsów. Jeśli platforma cyfrowa nie porozumieją się w ciągu dwóch miesięcy z wydawcami, o cenie zdecyduje wyznaczony przez rząd arbiter. No, Unia nie mogła, to widzimy, że Australia przeciera szlaki. Lećmy sobie dalej. GameStop wraca do gry. Akcje w górę o ponad sto procent. Akcje GameStopu na ostatniej prostej wczorajszej sesji zdrożały ponad sto procent. Zwyżki doczekały się kontynuacji w handlu pozasesyjnym, choć do historycznych rekordów wciąż daleko. Ciekawie, lećmy sobie dalej. L O T szuka prezesa. Rada Nadzorcza ogłosiła postępowanie kwalifikacyjne, czyli jak chciałbyś zostać prezesem w L O T, no to możesz aplikować. Lećmy sobie dalej. Cóż ma, tu mamy? P K N Orlen ogłosi w czerwcu partnera przy transakcji przejęcia Lotosu. P K N Orlen planuje w czerwcu ogłosić partnera przy transakcji przejęcia grupy Lotos, poinformował P U B Biznes prezes Orlenu Daniel, e, Obajtek. I zerknijmy sobie, czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku P K N Orlen otrzymał warunkową zgodę Komisji Europejskiej na przejęcie Lotosu. Zatwierdzenie uzależniono od pełnego wywiązania się ze zobowiązań przedstawionych przez Orlen. No oczywiście chyba już wszyscy znają te założenia, tak więc zobaczymy, jak to będzie przebiegać. Lećmy sobie dalej. Prezes G P W. W dwa tysiące dwudziestym roku G P W miała największy przyrost przychodów ze wszystkich giełd Unii Europejskiej. No to gratulujemy. W skali Unii Europejskiej nasza giełda poradziła sobie w ubiegłym roku bardzo dobrze z kryzysem. Mieliśmy największy przyrost przychodów ze wszystkich giełd na terenie Unii, mówił w czwartek prezes giełdy.
Wskazał, że obroty były generowane przez niepewność na rynku, a z drugiej strony debiuty takich spółek jak Allegro przyciągnęły rzeszę indywidualnych inwestorów. W styczniu świętowaliśmy dziesiąty miesiąc pod rząd, kiedy obroty na warszawskiej giełdzie rosły w tempie dwucyfrowym, powiedział. Dodał, że na koniec czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego roku G P W była na drugim miejscu w Unii za niemiecką giełdą pod względem obrotowości portfela, czyli płynności. Prezes G P W poinformował, że w ubiegłym roku spółka skoncentrowała się na rozwijaniu produktów. Dokończyliśmy cztery nasze pierwsze produkty technologiczne, które są oferowane globalnie. Rozmawiamy z giełdami z całego świata, czy nie byliby zainteresowani zakupem jednego z tych czterech rozwiązań. Tworzymy własny system transakcyjny, który też będziemy chcieli docelowo oferować na całym świecie, zapowiedział prezes. No to czekamy, trzymamy kciuki, lećmy sobie dalej. Cóż my tutaj mamy? Prezes Budimexu. Budimex może wypłacić od pomiędzy siedemnaście a osiemnaście złotych dywidendy na akcję. I to oczywiście była piękna dywidenda. Zerknijmy, nie ma technicznych przeszkód, żeby wypłacić dywidendę prawie w stu procentach, czy nawet w stu procentach za zeszły rok. Żadne decyzje nie zostały jeszcze podjęte i nie ma rekomendacji, ale Budimex jest spółką dywidendową i chciałby taką tendencję zachować. Mamy też niepodzielony zysk za rok dwa tysiące dziewiętnasty, więc nawet ten zysk mógłby trafić do akcjonariuszy. To by dało około od siedemnastu do osiemnastu złotych dywidendy na akcję, czyli około sześć procent stopy dywidendy, oczywiście przy kursie, kiedy było to pisane. Tak więc no bardzo ciekawie, no myślę, że ten rok będzie bardzo apetyczny, jeżeli chodzi o spółki dywidendowe i w ogóle stopę dywidendy. Jeżeli chodzi o C D Projekt, to widzimy, że opóźnione wydanie patcha jeden dwa do Cyberpunka. Ta informacja również oczywiście obiegła. Jak jesteś u nas na grupie na Telegramie, to również takie ciekawostki Ci podrzucam. Tak więc możesz do nas przystąpić. Masz linki w opisie, jak i w, pod spodem w komentarzu. I popatrzmy, chociaż bardzo chcieliśmy opublikować patch jeden dwa do Cyberpunka zgodnie z opublikowanym wcześniej harmonogramem. Ostatni cyberatak na infrastrukturę I T i duża skala samej aktualizacji sprawiły, że niestety do tego nie dojdzie. Będziemy potrzebować więcej czasu, napisała spółka na Twitterze. Z tego co pamiętam, lećmy sobie dalej. K N Getin Noble Bank ma lepszą niż Idea Bank sytuację kapitałową i płynnościową, a także odmienny model biznesowy, który wykazuje zupełnie inny poziom dywersyfikacji, poinformowała Komisja Nadzoru Finansowego, odpowiadając Ministerstwu Finansów, które z kolei udzielało odpowiedzi na interpelację poselską. Columbus Energy kupi trzynaście projektów farm fotowoltaicznych o łącznej mocy do czternastu megawatów, z tego pięć megawatów z wygraną aukcją w dwa tysiące dwudziestym roku. Portfel zamówień Asseco S E na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok wyższy o jedenaście procent, tak więc gratulujemy i lećmy sobie dalej. Mercator. I cóż tutaj mamy zmianę terminu przekazania, e, raportu za dwa tysiące dwudziesty rok. Oczywiście na Telegramie Między innymi takie newsy również dostajesz i widzimy, że ten raport miał się ukazać pierwszego marca, ale niestety został przełożony na siedemnastego marca, tak więc wszyscy posiadacze na pewno tutaj bacznie wyczekują tego raportu, a przypominam, że wczoraj na kontynuacji właśnie mieliśmy na Mercatora na wykresie. I lećmy sobie dalej, cóż my tutaj mamy? Zerknijmy sobie Plantware, zawarcie istotnej umowy, bo nawiązali współpracę, widzimy, z Monari, wcześniej nawiązali współpracę również z Krukiem, czyli widzimy, że cały czas intensywnie tutaj również się rozwijają. Lećmy sobie dalej, bo Bioma spuścił dosyć ciekawy news, podpisanie umowy o współpracy z firmą Fuel S R L z Włoch w zakresie związanym z zastosowaniem wodoru w projektach nautycznych i to jest bardzo ciekawa informacja. Zobaczymy, czy i jak i czy w ogóle wpłynęło to dzisiaj na notowania, a jak nie, czy jutro odpali. Zobaczymy. Projekt pozwoli na przetestowanie w naturalnych warunkach i opracowanie modeli rynkowych funkcjonowania stacji produkcji i magazynowania zielonego wodoru, świadczącej usługi ładowania wodorem i energią elektryczną pojazdów wodnych. Bardzo ciekawa informacja. Goldman obniża prognozy cen złota z dwa tysiące trzysta dolarów do dwa tysiące dolarów za uncję. Złoto nadal pozostanie atrakcyjnym kruszcem dla inwestorów, lecz w jego cenie widać już wyższe realne stopy procentowe, oceniają ekonomiści Goldmana. No ale przecież złoto jest tylko jedno, podobno to Bitcoin. Tak więc zobaczmy, jak sobie radzi Bitcoin, cyfrowe złoto w kontra tradycyjne. Już widzimy, że prognozy obniżone, no to popatrzmy sobie, zacznijmy może od indeksu strachu. Dzisiaj siedemdziesiąt, czyli powoli, powoli chciwość zaczyna się znów z powrotem odradzać na rynku po tych korektach, które ostatnio miały miejsce i cyfrowe złoto, jakim jest Bitcoin, pięćdziesiąt tysięcy siedemset dolarów za jedną sztukę. No to troszkę, troszkę wyżej niż tradycyjne złoto. jeden osiemdziesiąt pięć na plusie w ciągu ostatniej doby. Ethereum tysiąc sześćset dolarów ponad za sztukę. Trzeci jest w kolejności Binance Coin, czyli oczywiście token giełdowy w delikatnej korekcie jeden procent. Oczywiście jakbyś był zainteresowany Binance Coinem, no to masz możliwość zakupienia go właśnie na największej, jak dla mnie, i najlepszej giełdzie na świecie, czyli Binance, do której dostęp masz właśnie w tym miejscu. Obok masz BitBaya, jak potrzebujesz do złotówki, czy jak jeszcze nie obcujesz z tym światem cyfrowych walut, no to warto przygotować sobie narzędzia. I widzimy, że również w topowej dziesiątce większy wzrost cieszy Cardano osiem procent, dziewięć osiem Litecoin. Z drugiej strony największymi w topowej setce Fantom trzydzieści sześć, trzydzieści Enjin Coin, Near Protocol dwadzieścia dziewięć, czyli widzimy, że troszkę tej zieleni jest po tych dynamicznych spadkach. Hedge Trade obrywa za to dziesięć procent, I O S dziewięć, cztery dziewięćdziesiąt jeden Dogecoin, czyli można powiedzieć, że jak na razie względny spokój. Dzisiaj nie miałem czasu przygotować dodatkowego nagrania odnośnie krypto, dużo pracy, ale na spokojnie, może jutro znajdę chwilkę, to sobie podsumujemy ten ubiegły tydzień, zobaczymy znów na tych rekordzistów i zobaczymy, czy znów jest coś, co ro-, urosło milion procent w przeciągu tygodnia, czy tam, y, miesiąca. Zobaczymy, bo po prostu tam jest istne szaleństwo. Tak więc przejdźmy sobie już teraz na spokojnie, jak już wiemy, gdzie sobie zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, to oczywiście przechodzimy teraz na rynek światowy i zobaczmy, co ciekawego dzieje się na świecie, czy również pozytywnie, tak jak piękny dzisiaj dzień, tak więc czy pięknie jest na giełdzie, czy wręcz przeciwnie, bo tak na razie zaczynamy od ropy i mamy korektę. sześćdziesiąt pięć, prawie sześćdziesiąt sześć dolarów za baryłkę. DAXik dzisiaj również koryguje trzynaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia punktów, S and P pięćset w korekcie trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt jeden punktów, Nasdaq również w korekcie tysiąc trzysta sto dwadzieścia punktów. Zobaczmy jak srebro, srebro dzisiaj również w korekcie dwadzieścia siedem siedemdziesiąt za uncję, złoto dzisiaj, o kurczę, złoto to nieźle leci, tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery dolary za uncję i waluty do złotówki, frank dzisiaj odbija po też dosyć ciekawym zejściu cztery zero osiem, euro do góry cztery i pół, funcik w dół po tym mocnym wybiciu pięć dwadzieścia jeden i dolar tanieje trzy sześćdziesiąt dziewięć, WIG dwadzieścia również w korekcie, no bo skoro świat w korekcie, no to nie spodziewajmy się cudów po naszym indeksie i zerknijmy sobie właśnie na ten nasz parkiet, co tam ciekawego się dzieje na tym naszym rynku. Jak chciałbyś coś zgłosić do hitów, czy też do e, hitów New Connectu, czy też WIG-u, to uczyń to w komentarzu, uzasadnię, będę to oczywiście aktualizował i przez najbliższe dwa tygodnie będziemy to obserwować. Mamy śmiałków, oczywiście dorzucamy Genix One do naszej liści i oczywiście dorzucamy również Eurocash, tak więc pozdrawiam zgłaszających i zapraszam wszystkich chętnie do tego, aby swoje gdzieś spółki również podrzucać do hitów i będziemy je bacznie śledzić, obserwować przez najbliższy czas. A my lecimy już z podsumowaniem polskiego parkietu, lecimy od spółek produkcyjnych. Widzimy, że Czarnków zblokowany jakoś kosmicznie w O P K C, do weryfikacji oczywiście. Formas za to odbija po wczorajszym zejściu osiem procent do góry i mamy sześć milionów obrotu. W tym momencie, jak widzimy, Tarczyński dwa procent do góry, a w odwrocie w dniu dzisiejszym najmocniej obrywa Helio, tracą trzy siedem, Boruta trzy dwanaście czy Delko dwa procent. Liderzy obrotu to jest Formas sześć milionów, Bankie siedemset, Boruta i tak to wygląda, jeżeli chodzi o spółki produkcyjne. Lećmy sobie na hity WIG-u z tego tygodnia. Elkop kontynuuje swój rajd jedenaście procent, Eurocash dwadzieścia trzy setne, Mercator cztery procent w dół, czyli widzimy, że inwestorom się raczej nie spodobała ta informacja o przerzuceniu raportu z pierwszego marca, gdzieś tam na połowę miesiąca, z tego co pokazywałem wcześniej, dwadzieścia dziewięć milionów obrotu na Mercatorze. Z hitów WIG-u ubiegłego tygodnia Alior siedem procent do góry, bardzo ładna sesja dzisiaj na Aliorze, tak więc gratuluję, kto się załapał. Ezotic siedemdziesiąt siedem setnych na minusie, Mobruk półtora procent na minusie i w hitach New Connectu z ubiegłego tygodnia widzimy, że Imagis osiemnaście mocnych procent do góry, Investco dwa procent do góry, Berg Holding sześćdziesiąt dziewięć setnych, C F I trzydzieści trzy setne, w odwrocie mamy D T X cztery sześćdziesiąt pięć na minusie i jeżeli chodzi o obroty, to tutaj liderem jest Medicaik dwieście szesnaście tysięcy. Jeżeli chodzi teraz o Genix One dodany dziś, to widzimy tutaj korekta jeden sześćdziesiąt siedem setnych, dwieście tysięcy ponad obrotu. Na spółkach dywidendowych widzimy Budimex, już sobie dodałem, no bo oczywiście Pewnie możemy zakładać, na razie przypuszczać, bo jeszcze nie mamy żadnych potwierdzeń, że będą chcieli podzielić się z tą hojną dywidendą, to będziemy tutaj śledzić to dwa procent do góry i firma dwa. W odwrocie mamy Atlantę i Apatora i zerknijmy sobie, bo już te listy również aktualizuję dla Ciebie na jak inwestować kropka com. Żeby się tutaj dostać, to oczywiście tutaj masz bezpośrednie podlinkowanie i możesz się tutaj przenieść do nas na zakładkę dywidenda i tutaj ta lista będzie na bieżąco aktualizowana. Przypominam, że na czerwono no to jest albo rekomendacja, która jeszcze jest niepotwierdzona, niezatwierdzona, tak więc tylko do podglądu, a na czarno to już są potwierdzone te, na które czekamy. No i czekamy na iFirmę, czekamy na Atlantę. To są te najbliższe, które nas czekają. I przechodzimy teraz z powrotem, wracamy na nasze zestawienia, czyli lecimy teraz z tym, co się dzieje na pogromcach, bo dzisiaj na pogromcach czerwień, a tylko trzy spółki na plusie. Mabion cztery procent do góry, M B F Grupa dwa dwadzieścia sześć, Selena jeden dziewiętnaście, a w odwrocie popatrzmy, no i Norgine to już w ogóle, ale to będzie zrzut, jak tylko odblokują. K R Vitamin osiem procent na minusie, S C P F L osiem dwadzieścia dziewięć, Mercator cztery siedemnaście, a liderzy obrotu to Mercator dwadzieścia dziewięć baniek, C N Pharma cztery czterysta czy S C P F L dwa czterysta. WIG Budownictwo w dniu dzisiejszym Herkules na prowadzeniu pięć dwadzieścia, Rymek pięć procent, z drugiej strony w korekcie Torpol traci dwa osiem, Ferro dwa trzydzieści trzy, liderzy obrotu Budimex siedem trzysta, dwa dziewięćset Polimex czy Trakcja Bańka dziewięćset. Na nieruchomościach zerknijmy w dniu dzisiejszym Elkop ponad jedenaście procent do góry, Ronson siedem procent do góry, C P Grupa cztery procent, a z drugiej strony mamy Triton, który obrywa siedem procent, pięć osiem Plaza Center, lider obrotu to Elkop oraz M L P Grupa grubo powyżej miliona. I lecimy sobie z tym, co się dzieje na gamingu. Widzimy, że P B Games dzisiaj, o kurczę, ale wystrzeli. Cóż tam się dzieje w tym P B Gamesie? Jak ktoś wie, to niech mi podrzuci, no bo dziewiętnaście procent, no do obok czegoś takiego przejść obojętnie nie można. Pol Slash siedem osiemdziesiąt dwa, Starward pięć dwadzieścia siedem, P C F trzy siedemdziesiąt jeden i widzimy, że maraz na gamingu trwa. Przypominam, że w tym zestawieniu mamy ponad sześćdziesiąt spółek. Jest to najliczniejsza lista i najliczniejsza reprezentowana branża na G P W. Jeżeli chodzi o to, co się widzieli z drugiej strony, no oho, ho, Playway to leci i to nieźle widzę. sześć czterdzieści cztery na minusie, a rekordzik to było grubo ponad chyba tam sześćset z tego co pamiętam. Atomic Jelly pięć osiemdziesiąt pięć na minusie, T S Games kolejne pięć procent, też nieciekawie. Surfland cztery osiemdziesiąt sześć, no to aż szkoda, że nie będziemy widzieć pewnie w niedzielę gamingu, ale to może coś na sektorowy podrzucę. Zobaczymy, no bo wygląda to niezbyt ciekawie, szczególnie na tych gigantach. C D Projekt również się dzisiaj przecenia dwa i pół procent w dół, sto dziewięćdziesiąt trzy miliony. Huge dzisiaj utrzymuje się na zielonych barwach, dwadzieścia trzy sety na plusie, czternaście milionów obrotu, T S Games dwanaście baniek, sześć i pół P C F, jedenaście bit czterysta trzy, trzy sześćset Playway, sam indeks dwa i pół procent w dół, dwadzieścia osiem tysięcy dwieście trzydzieści siedem punktów.
I lećmy sobie teraz z tym, co się dzieje na bankach, no bo Alior dzisiaj eksplodował do góry przepięknie, siedem siedemdziesiąt jeden na plusie, BOŚ trzy dziewięćdziesiąt siedem, P K O S A trzy dziewięćdziesiąt sześć czy Santander trzy pięćdziesiąt trzy i P K O S A też bym puszczał jakąś zapowiedź odnośnie hmm, chyba dywidendy, z tego co pamiętam, możesz mnie skorygować w komentarzu, że też no, chcieliby, chociaż nie wiemy, czy wypłacą. Raczej stoi to pod bardzo dużym znakiem zapytania, żeby banki wypłaciły dywidendę w tym roku. Na razie wiemy, że to jest odroczone do przyszłego półrocza. Czas pokaże, czy rzeczywiście zielone światło na to. Getin Noble minus dwadzieścia dwie setne na minusie, B N P minus jeden dziewięćdziesiąt jeden, a liderzy obrotu to P K O S A, które dzisiaj puchnie o cztery procent i sto dwadzieścia sześć milionów obrotu, bardzo ładny obrót, P K O B P dziewięćdziesiąt dwa miliony, również pozytywna sesja, sam indeks pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt siedem punktów, dwa i pół procent do góry. Na O Z E zerknijmy dzisiaj L Q liderem trzy dziewięćdziesiąt jeden, Sundragon trzy siedem, Columbus trzy procent, w odwrocie mamy za to P G F traci cztery sześćdziesiąt siedem, Figen cztery, dwa dwadzieścia siedem, O Z E Capital, liderzy obrotu Bańka siedemset na M L System, siedemset trzydzieści trzy tysiące Columbus. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje z drugiej strony, czyli na przykład na indeksach, widzimy, że media dwa siedem do góry, Ukraina dwa i pół, banki dwa i pół i M W I G czterdzieści jako pierwszy indeks, który oglądamy w szczegółach z najwyższym wzrostem dziewięć dziewięćdziesiąt jeden setnych na plusie, cztery tysiące trzysta trzydzieści cztery punkty, S W I G osiemdziesiąt czterdzieści pięć setnych, siedemnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt dwa punkty i tak jak widzimy WIG dwadzieścia bardzo delikatna, kosmetyczna wręcz korekta, siedem setnych na minusie, tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć punktów. Najmocniej cierpiącym dzisiaj indeksem jest WIG Games, traci dwa i pół procent, prawie Górnictwo jeden osiemdziesiąt trzy czy M S B A S jeden sześćdziesiąt sześć. I zobaczmy w szczegółach sobie WIG dwadzieścia. Dzisiaj Alior zdecydowanym liderem siedem siedemdziesiąt jeden, to chyba już takie ostatnie podrygi, jak będzie rewizja indeksu. P K O S A trzy dziewięćdziesiąt sześć na plusie, dwa siedemdziesiąt dwa P K O B P, czyli banki zdominowały tą listę. Przypominam, że na sektorowych oglądaliśmy banki, pomimo tego, że nie oglądaliśmy ich na YouTubie, tak więc tam się również serdecznie zapraszam. J S W dzisiaj za to oberwało dosyć konkretnie cztery procent w dół, C D Projekt dwa pięćdziesiąt sześć, P G N I G dwa procent, K G H jeden sześćdziesiąt siedem i jak widzimy liderzy obrotu C D Projekt sto dziewięćdziesiąt trzy miliony, K G H sto sześćdziesiąt trzy, P K O S A sto dwadzieścia sześć. No i jutro, przypominam, z samego rana w okolicach godziny siódmej rano będą kolejne spółki z WIG dwadzieścia właśnie na sektorowym. Tak więc lećmy sobie teraz z M WIG czterdzieści, popatrzmy, cóż tutaj ciekawego mamy, jeżeli chodzi o ten indeks. Liderem P K P Cargo sześć procent do góry, Mabion cztery dziesięć, Benefit trzy osiemdziesiąt sześć, a z drugiej strony w korekcie dzisiaj Playway. No naprawdę dosyć konkretne zejście, sześć czterdzieści cztery, T S Games prawie pięć procent, Mercator cztery siedemnaście i liderzy obrotu Mercator dwadzieścia dziewięć, Banik czternaście, mBank, T S Games dwanaście siedemset. Lecimy teraz z S W I G osiemdziesiąt, popatrzmy, cóż oni tutaj ciekawego dzisiaj wyprawiali. Asbis sześć trzy do góry, Astarta cztery sześć, Boś trzy dziewięćdziesiąt siedem, a w odwrocie mamy Kar Witamin osiem i pół, Bioton trzy dziewięćdziesiąt sześć, Torpol dwa osiemdziesiąt, liderzy obrotu Asbis osiem sześćset, dwa dziewięćset, Polimex trakcja powyżej bańki dziewięćset, prawie dwie, tak więc bardzo ładny obrót. I lecimy sobie z New Connectem, popatrzmy, jak tam ciekawego się dzieje. Czarnków sześćdziesiąt procent oczywiście do weryfikacji, Autospa czterdzieści sześć też do weryfikacji, ale Aquapost mamy potwierdzone dziewiętnaście procent, największe obrocie P B Games dziewiętnaście procent, też ładnie, Synerga czternaście procent, dwa miliony siedemset, co tam mamy? R T P dwieście tysięcy dziesięć procent, tak więc widzimy również Formas osiem procent, sześć banieczek, to się wyróżnia od razu pod kątem obrotów i zerknijmy sobie z drugiej strony, bo ryzyko oczywiście rozgrywania New Connectu jest olbrzymie. Musisz uwzględnić to w swojej strategii. Popatrzmy, co tam dzisiaj obrywa najmocniej. Merit obrywa aż ponad dwadzieścia procent, sześćdziesiąt siedem tysięcy obrotu, D R Finance jedenaście procent w dół i co tam mamy ciekawego na obrocie? osiem procent S C P F L dwa miliony czterysta. To są te największe zejścia dzisiaj, jeżeli chodzi o rynek New Connect, a liderami obrotu w dzisiejszym zestawieniu na małym parkiecie jest Formas sześć milionów, Synerga, Labokana, S C P F L powyżej dwóch milionów i Bańka siedemset i Bańka dwieście, Boruta i P P C odpowiednio. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o New Connect. I zerknijmy sobie na W I G, indeks szerokiego rynku. Cóż oni tutaj ciekawego dzisiaj... O kurczę, mamy dzisiaj ładne nawet gwiazdy dzisiejszego dnia. Jak się załapałeś na te gwiazdy, to oczywiście koniecznie pochwal się w komentarzu, czy udało Ci się coś ciekawego z tego rynku złowić, no bo widzimy, że dwadzieścia jeden zero sześć Magna pięćset dziewięćdziesiąt dwa tysiące, Otlog osiemnaście dwanaście I D M S A, Elkop jedenaście jedenaście, również Elbudowa, a ja już lecę ze statystykami i mogę potwierdzić ZREMB dwadzieścia trzy procent, pięćdziesiąt trzy setne. Jeżeli chodzi o transakcje zawarte w dniu dzisiejszym, sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dziewięć sztuk i obroty to miliard czterysta dziesięć milionów czterysta pięćdziesiąt trzy tysiące siedemset trzynaście złotych. Tak to wygląda. Lećmy sobie niżej, popatrzmy, czy coś na obrotach. To Alro dzisiaj rzeczywiście nam tutaj ostro gwiazdorzy. Asbis osiem milionów sześćset sześć procent do góry, P K P Cargo szósteczkę osiem, Baniek również się tutaj ładnie wyróżnia, czyli widzimy, że no jakieś perełki, pomimo tego, że W I G delikatny minus dzisiaj również zalicza. Mamy Car Vitamin, widzimy tutaj, jeżeli chodzi o największe spadki, osiem i pół procent. Kolejną spółką, ta z dziwną nazwą siedem czterdzieści jeden, Triton siedem dwadzieścia siedem, Playway sześć czterdzieści cztery, a liderzy obrotu, zobaczmy, czy ktoś tam namieszał, czy też nie. C D Projekt wraca na pierwsze miejsce pod względem obrotu sto dziewięćdziesiąt trzy miliony, sto sześćdziesiąt trzy K G, P K S A sto dwadzieścia sześć, czyli również bardzo, bardzo ciekawie. A ja już lecę do tego, żebyśmy zerknęli sobie jeszcze na szybko na zakładkę info, na jak inwestować kropka com, bo tutaj mamy informacje, które na bieżąco dla Ciebie również aktualizuję. Zobaczmy sobie, co tutaj ciekawego się dzieje w dniu jutrzejszym. No troszkę tych informacji, jak widzimy, mamy, bo mamy Abut, dzień wykupu akcji, walne na Formedia, Polimex również walne, walne na Biomedzie, Alior będzie publikował i B N P, o, z banków mamy raporciki, czyli może być dosyć ciekawie. C D A, między innymi raporcik ze znanych spółek, co tam mamy, Sygnity, Komputronik również będzie publikacja, Swissmed będzie publikował raport, no mamy troszkę tych raportów, tak więc będzie bardzo ciekawie. Synectic jutro wypłaca dywidendę, tak więc wszyscy ci, którzy mają go w portfelu, mogą zacierać ręce i już rozmyślać, co oni zrobią z tą ciekawą dywidendą, gdzie ją zagospodarują. A ja już przechodzę również na naszą kartę społeczność, bo tutaj jest co poniedziałek uruchamiane głosowanie, tak żebyś mógł tutaj również współdecydować o tym, co będziemy oglądać w weekend i być może właśnie gaming zastąpimy O Z E, a raczej jest to bardzo, bardzo prawdopodobne. Mamy dwieście osiemdziesiąt cztery oddane głosy, bardzo mało na Pogromcy, WIG Ukraina czy też WIG dwadzieścia, zostawić Gaming czternaście, czyli najprawdopodobniej będzie to O Z E. Oczywiście pamiętaj o naszych pozostałych ankietach, w tym między innymi, czy wskakujesz w spółki po P K C. Widzimy, że jak na razie zdecydowana nie, osiemdziesiąt jeden procent Jaki horyzont czasu trzyma średnio akcje w swoim portfelu? Również bardzo ciekawe głosowanie, czy czym kierujesz się dokonując zakupu akcji na giełdzie, tak więc bardzo, bardzo ciekawe pytania. Tak więc zapraszam Cię tutaj serdecznie, szczególnie jak jesteś pierwszy raz na moim kanale, to tutaj odwiedź kartę społeczność i oddaj swój głos. Ja pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki, trzymaj się, hej!